Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcinku od 50 zł do kosy, ale to jest bitwa. Dosyć dawno nie robiliśmy takiego odcinka, więc zobaczymy po prostu, jak to nam pójdzie. No i tak, co tutaj ciekawego możemy zrobić? Możemy zacząć od bitwy może... Ej, bardzo fajnie szły nam w ostatnim odcinku przywieszki. Niestety nie możemy zrobić tego w ten sposób, więc do przywieszek coś musimy po prostu dorzucić. Co już przywieszką nie jest. Okej, coś takiego, więc to będzie bitwa startowa. Pamiętajcie, że gratisy z moim kodem ciągle są, niedługo dołączy Koska, więc myślę, że jest super. Tutaj sporo skinów jest do zgarnięcia właśnie przy wpłacie z moim kodem, czyli po prostu kod, jeśli ktoś wpłaca, używa najlepszego kodu, czyli WOWKETY, wtedy ma 10% więcej do doładowania, 2 zł 10 groszy na start, no i właśnie możliwość zdobycia jednego z gratisików. No i teraz tak. Zaczynamy. Zaczynamy. Nie ma tutaj dłużej się po prostu zastanawiać nad tym wszystkim. Stać nas na 5 bitw, więc mam nadzieję, że jak najwięcej po prostu będzie tych zwycięskich. Ja sobie tutaj od razu zawczasu przyblokuję po prostu skina ostatniego, tak żeśmy później się po prostu nie pomylili, bo później jest z tym problem, żeby rozróżnić skiny, które trafiliśmy, chociaż tutaj nie powinno w sumie być problemu, ze względu na to, że tutaj będą przywieszki jako pierwsze i trafiamy, słuchajcie, bardzo dobrą przywieszkę już na samym starcie, więc może szczęście z poprzedniego odcinka nadal się utrzyma. Mam taką nadzieję, bo kurde, bitwa z przywieszkami może być naprawdę mega. Jest kolejny, o kurde, przeciwnik. Dużo lepszą, niestety, kurde, czemu on musiał trafić różową i samu spierdzielaj z tej bitwy. Co gościu robi? Ja pierdzielę i teraz mamy gigantyczny problem, ale może na koniec jakaś bardzo mocna, niestety nie ma bardzo mocnej przywieszki. Zostajemy zdeklasowani przez właśnie Isamu, no niestety. Pierwsza bitwa niestety sukcesem nie jest, a miałem taką nadzieję jednak, że zaczniemy już na przykład dobrze na samym starcie. Trudno. Ja się absolutnie nie poddaję, ja tutaj nadal chcę walczyć, bo jeszcze naprawdę wiele bitw jest po prostu przed nami. Kolejna bitwa również czteroosobowa. Takie jest założenie tego odcinka, żeby głównie lecieć z bitwami czteroosobowymi, ale mogą być po prostu jakieś wyjątki w nagłych sytuacjach, kiedy po prostu stwierdzę, że sytuacja potrzebuje tego, żeby właśnie użyć bitwy trzyosobowej, a nie cztero, no, albo nawet 1 na 1, no nie? Zależnie po prostu jest wszystko od sytuacji.
Słabizna. O, jest ciekawiej, jest ciekawiej, jest ciekawiej dużo. Nawet prowadzenie mam. No zobaczymy, poczekajmy do końca, na razie coś tam mamy, no ale bardzo szybko mogą nas przegonić, więc poczekajmy, poczekajmy i mamy chyba wina, czy nie mamy? Tak, chyba będzie. No nie, no może być bardzo mocno, czekajmy, czekajmy, wszystko na spokojnie.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od 7 do 10.
Jest, dobra, pierwsze zwycięstwo, jest super, jest super widzowie, bardzo ważne, niezwykle ważne, bo jeszcze sporo bitw przed nami, a mamy już zwycięstwo, więc to już naprawdę była ważna sprawa. Użyliśmy do tego skrzyneczki właśnie eventowej. Teraz może użyjmy tej lepszej skrzyni eventowej. Również dodamy coś za ósemkę. Dajmy na troszeczkę mniej może, żeby później, wiecie, to się nam zgrało z ostatnią bitwą. Więc damy sobie jedną z CSK skrzynię i dwie po prostu z tego nowego eventu, który jest na CSGO Skinsie. No i co, czekamy aż po prostu nas powbijają. Nie ma chętnych, trudno, jak to się mówi. Ja zawsze, znaczy nie zawsze, no dobra, nie zawsze, czasami po prostu poczekam, ale nie ma co też jakoś bardzo długo czekać. Czasami te bitwy naprawdę bardzo szybko mi się wypełnią, a czasami no trzeba dłużej poczekać, a ja dłużej tutaj nie mam ochoty czekać, bo już jedną zwycięską bitwę mam. Chcę zobaczyć, jak będą wyglądać kolejne. Wy to wiadomo, tam cięcie i tak wam robię, więc to bez znaczenia, ale mi jednak czas tutaj leci na tym oczekiwaniu, no i nie ma wina, ale też bitwa chyba najsłabsza, jaka była w aktualnym odcineczku. Weźmy sobie może teraz jedną z CS-a, no nie? Dajmy sobie jedną z CS-a, dajmy te tańsze skrzyneczki, one również mają szansę właśnie trafić kostkę, a po prostu ich możemy więcej sobie tworzyć. O, niestety, kurczę, nie w to. No dobra, medium case pewnie będzie. Tak jest, medium case, 4 osoby, więc tutaj złoty, rzadki przedmiot może się pojawi. W pierwszym takim większym teście poszedł, był złoty przedmiot. Ostatnio też, znaczy ostatnio, pewnie miesiąc temu, czy coś półtorej może, otwieraliśmy te skrzyneczki z CS-a, również był złoty, rzadki przedmiot, więc zobaczymy, jak będzie to dzisiaj wyglądało. Skrzyneczki CS-owe, no to naprawdę to jest rozbieżność między super skinem, a naprawdę lipą, więc ta bitwa może być najgorszą lub najlepszą. Średnią to wątpię. Wątpię, że to będzie średniawa, albo najlepsza, albo najgorsza bitwa. Ja tak obstawiam i po prostu pewnie tak będzie. To właśnie wyglądało. Co tutaj jest? No tak jak mówiłem, widzicie, wy widzicie, jak to po prostu wygląda. Tutaj się po prostu czeka na to złotko, które tutaj było. Wojtas, kurde, był blisko. No ale mu nie wyszło. Nie wyszło dla Wojtasa, kurde. No i co, ja to chyba raczej zwyciężę, ale no mówiłem, no to będzie albo najgorsza bitwa, No dobra, jeszcze Wojtas wygrał na sam koniec. Mówiłem, najgorsza bitwa w odcinku lub najlepsza okazała się najgorsza i przed nami ostatnia. Niezwykle ważna, mamy jedno zwycięstwo, drugie, kolejne może być tutaj kluczowe w drodze naszej do kosy. Tylko na jakich skrzyneczkach my się teraz skupimy? Wybierzmy sobie skrzyneczki, dwie nowe. Graphic Design i Steampunk Case. To są dwie nowe skrzynie. Steampunki nawet wejdą nam dwa. Tutaj musimy czegoś za 9 poszukać, znaczy może nie całe. Weźmy sobie Neon Case'a, bo on jest naprawdę spoko, znaczy spoko. Raz zadziała, ja mówię, że jest spoko. Nie no, może ze dwa razy. Coś ciekawego, bardzo ciekawego trafiliśmy, no bo średnie skin to wiadomo, trafiałem tam, no nie? No takie bardzo ciekawe, no to zdarzyło się właśnie dwa razy, no nie? Więc zaczynamy. Graphic Design. No najmocniejszą tutaj, Graphic Design jest tutaj najmocniejszą skrzynią, więc teoretycznie powinna być najlepsza, no ale tutaj takie różnice, jakie są między tymi skrzyniami, no to naprawdę tutaj nie wiadomo, która skrzynia tak naprawdę okaże się najlepsza, nawet ten Neon Case nie odstaje jakoś mocno od całej reszty, więc on też tutaj może być kluczowy. I wypełniamy. No tutaj wbił do nas Damian. Witamy cię, Damianie. Mam nadzieję, że przegrasz, bo potrzebujemy twojej przegranej w tym odcinku. Chyba że to wiecie, będzie taka beznadziejna, to możesz wygrać, kurczę, jak takie skiny jak teraz będą lecieć, to ty możesz to jak na spokojnie zabierać tę bitwę. Jojoj, no i Alex, no niezły skin, ale spokojnie. Do przebicia, no tutaj emeczka, Terisy, kurde, posypało, naprawdę posypało im konkretnie. No i my teraz trafmy trzeci raz, najmocniejszy skin, niestety nie. Bitwa dosyć niezła i tak naprawdę coś podobnego jak zwyciężyliśmy na samym początku. No i co, posprzedajmy sobie te skiny, zobaczymy, jak to się nam, kurczę, będzie wszystko prezentować. Znaczy wiemy tak naprawdę, no bo tylko jedna bitwa była zwycięska, czyli właśnie te 150 zł plus skiny pocieszenia. No i tak to się będzie prezentować po prostu finalnie. Nasz budżet, w którym będziemy dążyć do kosy. Mówiłem, że bitwa ta ostatnia była kluczowa, bo mając te 300 zł, no to tak naprawdę wiecie, trzyosobowa bitwa i kurde, możliwe bardzo, że mamy kosę, no nie? Albo bardzo, bardzo blisko. Mając 150 zł, no to to są dwie bitwy. No myślę, no dwie bitwy już muszą być, dwie bitwy raczej muszą być. Giga była, kurczę, ciągle sentyment jest po tym karambicie, ale od momentu, kiedy ten karambit poleciał, ja tam nic nie trafiałem, więc może Cursed Case, skrzynia, która jest niezła, używamy ostatnio, nie narzekam, więc może i dzisiaj nie będę narzekać. Trzy takie skrzyneczki, trzy osoby, zacznijmy od tego. Ja to robię dosyć mocno, no nie, ja tutaj się nie bawię, że wiecie, bitwa po 10 zł czy coś takiego. Ja jednak chcę tutaj widzieć wyniki. Jeśli nie idzie, to po prostu przegrywamy, jeśli zaczyna iść, no to widzieliście, no nie, niejednokrotnie koska easy, zaraz gonimy drugą, pojawia się druga, więc no to jest takie działanie, słuchajcie, takie działanie tutaj. 45-21, różnica dosyć spora, ale tak naprawdę jednego mocnego skina, którego ja aktualnie absolutnie nie zdobywam. Więc jest to niestety porażka, moi drodzy, niestety porażka i teraz tak się zastanawiam.
Czy ja nadal mam mocno wjeżdżać, czy jednak przystopować troszeczkę z tymi mocniejszymi wjazdami i pójść w coś troszeczkę bezpieczniejszego. No ja nie mam chęci, powiem wam szczerze, wbijać coś bezpieczniejszego, więc idziemy w przywieszki. Kurde, teraz nie zawiodą, teraz nie zawiodą. Zobaczycie, widzowie, co się wydarzy przy przywieszkach. Czekajcie, jakbyśmy zrobili to tak. 79, 38. Ej, dobra, myślałem, że one się różnią ceną. Dobra, mój fail. Coś z czymś mi się po prostu musiało pomylić. 8, 8, 8, 8, 36 też będzie, no właśnie, też minimalna różnica. Weźmy 1% Hantico. 1% Hantico i to jest na sam koniec. Więc w tej bitwie może być gigantyczne zaskoczenie, również 3 osoby. No a ja albo kończę ten odcinek w tym momencie, albo tej lecę dalej. Jak wiecie, niejednokrotnie udaje się lecieć dalej, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie po prostu też to tak wyglądało. Zaczekajmy chwilę, bo w tamtej bitwie no powbijali, więc zobaczymy tutaj może też. No i jest tutaj pierwszy przeciwnik, już 5700 osób jest na stronie, ja pierdzielę. Więc sporo, sporo, a naprawdę bywa więcej. Okej, 9 skrzyń. Zobaczmy, czy jakiś ładny skinek będzie dla mnie. Jest dosyć fajna przywieszka, więc fajnie. Na razie wiecie, bez szału, ale już jest fajna. Już jest fajna, więc zawsze coś, zawsze jakiś miły start się pojawia. No ale od miłego startu do zwycięstwa, no to jeszcze daleka droga i mamy różową przywieszkę za wupą. Piękna przywieszka, kolejna piękna przywieszka. Ja pierdzielę, ta to już w ogóle rozwala cały system. Ja nie wiem, czy to nie jest, nie no, nie jest najmocniejsza. Ja pierdzielę, co gościu potrafiał, co gościu potrafiał, to jest totalny hit. Nie no, gość porobił to bitwę, porobił to bitwę i to niezaprzeczalnie. Nie spodziewałem się aż tak mocnych tutaj zawodników. Ja jeszcze mam tutaj szansę 1% Hantikosem dojechać, no ale wiecie ile to jest 1%, no ale ja muszę czekać. Muszę czekać, muszę to zobaczyć. Może akurat ten Hantiko by się tutaj... Niestety nie, niestety się nie pojawia. Gość rozpierdzielił całą bitwę. Tyle można nie powiedzieć, ale rozpierdzielił całą bitwę. No i niestety do koski droga nam się nie powiodła. Miałem nadzieję, że się uda, jednak się po prostu nie udała. Może następnym razem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.